Na tej lekcji powiemy sobie o tym, czym jest konwekcja, promieniowanie i jakie są praktyczne skutki tych zjawisk. Zapraszam! Zacznijmy od doświadczenia. Do palącej się świeczki w odległości dwunastu centymetrów zbliżono dłoń od góry i z boku. Jak myślisz, w której sytuacji odczucie ciepła będzie silniejsze? Oczywiście, gdy zbliżymy dłoń od góry. Dlaczego tak się dzieje? Chodzi o to, że ciepłe powietrze jest lżejsze niż zimne, więc unosi się do góry. To samo zjawisko zachodzi przy ogrzewaniu pomieszczenia przy użyciu kaloryfera. Gorący kaloryfer ogrzewa powietrze, które unosi się do góry, a następnie miesza się z zimnym powietrzem i opada. Dzięki takim ruchom powietrza ciepło rozchodzi się po całym pomieszczeniu. Gdyby to zjawisko nie zachodziło, ciepłe powietrze gromadziłoby się przy kaloryferze, a w pomieszczeniu dalej byłoby zimno. Ruch powietrza albo innych gazów lub cieczy wywołany różnicą temperatury nazywamy konwekcją. Czasem chcemy zatrzymać zjawisko konwekcji. Jak i po co? Chociażby w oknach. Przestrzeń między szybami jest wypełniona powietrzem, które pełni rolę izolatora cieplnego. A to dlatego, że powietrze jest słabym przewodnikiem ciepła. Dzięki czemu, nawet gdy na zewnątrz jest mróz, ciepło jest utrzymywane w pomieszczeniu. Jeszcze lepszą izolację cieplną zapewnia styropian. A to dlatego, że zawiera on oddzielone od siebie maluteńkie porcje powietrza. Z tego powodu stosuje się go do ocieplania budynków. Podobnie kurtki, płaszcze czy kożuchy, one też są słabymi przewodnikami ciepła, bo one też między czy to nitkami, czy piórami mają w cudzysłowie mówiąc uwięzione powietrze, które nie może się swobodnie przemieszczać. Dzięki czemu zapewnia dobrą izolację cieplną, nie pozwalając na ucieczkę ciepła produkowanego przez organizm. Zresztą to zjawisko wykorzystują też zwierzęta, chociażby ptaki w zimę ze swoich piór tworzą grubą warstwę izolacji cieplnej. Konwekcja jest zjawiskiem, które ma ogromne znaczenie dla całej naszej planety. Powietrze z nadgorących obszarów unosi się, a w to miejsce napływa powietrze zimniejsze z innych, chłodniejszych obszarów. Dodatkowo wiatry wiejące nad oceanami, ale też zjawisko konwekcji zachodzące w wodzie powodują powstanie prądów morskich. W ten sposób temperatura wyrównuje się, a na naszej planecie panują lepsze warunki do życia. A czy zastanawiałeś się, w jaki sposób energia ze Słońca dociera do naszej planety? W przestrzeni kosmicznej panuje próżnia, co oznacza, że nie ma tam powietrza. A co za tym idzie, ani przewodnictwo cieplne, ani konwekcja nie mogą mieć miejsca. Jak wobec tego energia słoneczna do nas dociera? Otóż jest jeszcze jeden sposób przenoszenia energii, a jest nim promieniowanie. Światło jest rodzajem promieniowania. Inny przykład. Gdy rozgrzejesz żelazko i zbliżysz do niego rękę, to poczujesz ciepło, czyli promieniowanie wysłane przez żelazko. Lub gdy podgrzewasz coś w kuchence mikrofalowej, emitowane przez nią fale też są promieniowaniem o podobnej naturze do natury światła, choć tych promieni nie widzimy.
Jeszcze inny przykład. Gdy w upalny dzień staniesz w cieniu, będzie ci znacznie chłodniej niż w słońcu. Czy to znaczy, że w cieniu powietrze jest chłodniejsze? Nie. Po prostu gdy stoimy w słońcu, dodatkowo ogrzewają nas promienie słoneczne. Podsumujmy, bo do tej pory poznaliśmy już trzy sposoby na przekazywanie ciepła. Przewodnictwo cieplne. Energia jest przekazywana, choć cząsteczki ruszają się chaotycznie, bez konkretnego kierunku. Konwekcja. Energia jest przenoszona, ale tym razem dzięki ukierunkowanemu przemieszczaniu się cząsteczek, czy to gazu, czy cieczy. Oczywiście pamiętajmy, że ruch chaotyczny także przy tej okazji zachodzi. I trzeci sposób promieniowanie. Tu energia jest przekazywana nawet, gdy między ciałami nie ma żadnej substancji. Zapamiętaj najważniejsze. Ciepłe powietrze się unosi. Dzięki temu miesza się z zimnym powietrzem. Podobne zjawisko zachodzi w innych gazach i cieczach. Nazywamy je konwekcją. Konwekcja powoduje wyrównywanie temperatury w pomieszczeniu ogrzewanym przez kaloryfer, a także na Ziemi, nierównomiernie ogrzewanej przez słońce. Oprócz przewodnictwa cieplnego i konwekcji istnieje trzeci sposób przenoszenia ciepła – promieniowanie. W ten sposób jest przekazywana energia ze Słońca na Ziemię.